Siemano widzowie, w kolejnym odcinku u mnie na kanale. No to jest odcinek, na który się przeprowadzamy do innego miasta. Jest tu z nami mój szef gangu całego.
No. No. Ła.
Dobra. To co?
Dobra, to żeby dołączyć do gangu, musisz zrobić na początku dwa proste zadania.
Mhm.
Pierwsze, zjeść tą pomidorową. Jest.
Już muszę się wylatać. Nerwy mam. Nerwy mam po prostu, proszę. Takie, że aż zjeść nie mogę. No.
Szybciej, szybciej. Żryj, żryj.
Nerwy mam takie straszne. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nerwy mam.
Czekaj, kilofem.
Jest. O! Je.
No.
No. Co dalej, szefie?
A drugie zadanie? Drugie zadanie to okraść bank w drugim mieście.
Gdzie to miasto jest?
Czekaj, bo nie pamiętam.
W którą stronę? W którą stronę? Albo daj GPS-a.
Czekaj, bo nie pamiętam, jeszcze sobie. W tamtą stronę, w tamtą stronę, w tamtą stronę.
Tamtą? Dobra.
Czekaj, czekaj, dam ci GPS-a, dam ci GPS-a.
To idziemy.
Masz.
Przecież to są schody. Dobra, idę.
Nie, to nie są schody.
To widzimy się, jak już obrabuję.
No tak, pa, pa, pa. No, tak. Już widzimy się w tamtym mieście, bo musisz się tam przeprowadzić.
No dobrze, to ja idę.
No. No to ja też idę.
Dobra, widzowie, to idziemy. O, to idziemy z szefem do tamtego miasta i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, już jesteśmy blisko chyba. No, ej, GPS mi już pokazuje. Dobra, dobra, skończył się GPS.
No, no.
Jest, ej, jest miasto, jest miasto. Chodź, chodź. Masz jeszcze zupkę?
Widzę, widzę. Czekaj, weź sobie trochę.
Dobra, daj, daj jeszcze, dobra, wziąłem sobie, dzięki. O. Gdzie jest ta baza? Co tego, co mi mówiłeś?
Idź za mną, idź za mną.
Ty, domy jakieś są, dobra, ale domy jakieś są, możemy je też obrabować.
Co jest tu? Zbudowali dwa domy.
No, dobra, idź, idź.
I to trochę nie było i zbudowali dwa domy.
Może to jest małe miasteczko?
Dobra, chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj. Musisz. Szybko.
U, jest bank. Policja też chyba. To jest policja? Tak, policja. Ej, to jest małe miasteczko.
Czekaj, nie możemy za sobą zostawić żadnych śladów. Pamiętaj, żadnych śladów nie możemy za sobą zostawić. Żadnych. Całkowicie żadnych.
Dobra, dobra.
Co jest to nie tutaj?
Dobra, tu. O tu?
Żadnych śladów.
Ej, tu? Przestań.
Żadnych śladów.
Przestań, szefie, przestań.
Tego się nie da. Co ty robisz? Co ty robisz? Nie bij swojego szefa.
Dobra, tutaj?
No tak, tak. To tutaj, to tutaj.
Ej, strasznie zarośnięte. No to ja tam lubię.
O, moje łóżko. O.
Dobra, idziemy spać.
O.
Uff. Dobra. O.
No tak, tak. O, ale fajny dirt.
Dobra. Dobra. O Jezu, ale dobrze spałem.
Ej, zapomniałeś zjeść śniadania. Zapomniałeś zjeść śniadania.
A ja mam jeszcze.
No to zjedz jeszcze jedną.
A ja mam jeszcze jedno. Ale nie jestem głodny. Dobra.
Pamiętaj, nie możemy zostawiać żadnych śladów do bazy.
Ej, poczekaj, weź.
Bo jeszcze by ją
Nie, dobra.
znaleźli.
Chodź, ale chodź. Nie, chodź. Przestań. Nie, nie rób, ale nie rób.
Co ty robisz? Nie zostawiaj żadnych śladów.
Dobra, chodź, poczekaj.
Szybko do banku.
Ale poczekaj, ja zajmę moją opaskę i ten. Dobra, poczekaj.
To ja zdejmę buty.
Dobra, to chodź. Idziemy do tego.
I czemu to jest złoto?
Zobaczyć. Ej, tu nikogo na policji nie ma. Ty, robimy bank? A to jest zadanie dla mnie.
Dobra, tylko... Ej, bo w sumie to my możemy zwyczajnie zabrać te złoto.
Ale jakie? To?
No to S ze złota.
Dobra, zostaw, ale to będzie podejrzane. Dobra, poczekaj. Ty, nie, ej, ty, nikogo nie ma.
Ale bardziej podejrzane będzie to, jeśli bank będzie pusty.
Nikogo nie ma.
Ej, to...
Ale nikogo nie ma. Masz coś?
Ej, klucze.
Dźwignię do banku? Dobra, chodź.
Kluczem.
Dobra.
O, patrz, działa.
Ty, ej, ty, tu jest jakaś minigierka. Tu jest jakaś minigierka. Widzisz? To jest minigierka jakaś. O, otworzyłeś.
O, patrz!
O, kolejne, poczekaj.
O, co jest?
Ty, ale tu nie ma jak wrócić.
Ale jestem dobry w to.
O kurde, ile kasy.
Ile pieniędzy! O!
O, chłopie, będziemy tacy bogaci. Nie no. O, chłop.
Czekaj, zostawię trochę.
Skąd szef ma krew?
Nie pytaj!
Dobra, zamykaj to szybko.
Krew dzieci.
Szybko zamykaj, chodź, idziemy. Chodź, szybko. Kuźwa, weź tę dźwignię.
Szybko, szybko.
No dobra, ciul.
Nie.
O kuźwa, chyba policja, chyba policja. Nie, proszę, nie, nie.
Czekaj, jeszcze złoto.
Co ty gubisz po drodze, kurde? Nie. Dobra, chodź szybko.
Dobra, już mam trochę. Już mam trochę bloków złota.
Ile? 300,
Jesteśmy bogaci.
320 mamasz. Szybko chodź tutaj.
Ja mam 8 bloków złota. Ja mam 8 bloków złota i dużo pieniędzy.
Gdzieś tu jakaś skrzynka.
Ja się nie wiem, ile to jest, bo nie umiem liczyć, ale tyle mam.
Odłóż tyle. To jest 1500. O, dużo masz, no. Dobra.
No.
No i zakładam seta.
Czekaj.
Już moją opaskę. Dobra, połóż te złoto, no połóż. Poczekaj, ja tu jeszcze fajki położę gdzieś. Dobra, tutaj. Ty.
Ja też tutaj.
A pójdziemy do tego? A idziemy jakieś inne miasto jeszcze obrabować? Później?
No okej, tylko zrobię.
Ty! Ej, mam pomysł, żeby do Europy pojechać.
Czekaj, zrobię skrzynię specjalną z fajek.
Ej, mam pomysł do Europy, żeby jechać.
Dobra, zrobimy to, zrobimy to.
Dobra, to do Europy pojedziemy. Dobra, odłóż tu całą kasę.
Mam skrzynię z fajek.
A tutaj drugą daj fajki. Nie wiem, możemy do Polski też pojechać.
Zostały trzy.
Do Polski możemy pojechać. O kurde, mieczyk wyrzuciłem.
O, to moje, ej. Ej, tak w ogóle to...
Dobra, to co?
Czemu ten dirt jest tak podejrzanie?
Dobra, to co? Dobra, ja tu posprzątam tego dirta.
Nieważne.
Dobra, to co?
Nieważne.
To pojedziemy do Polski?
A może po prostu do tego miasta obok?
A jakiego? A nie, bo tu będą nas znać w tych Stanach.
No tak, ale do miasta obok. Tam nie będą nas znać.
No ale może policja sobie przekazywać. Wiesz, znaczy ty już jesteś bardzo poszukiwany, ja jestem może mniej, bo ja pracowałem w policji.
No to możemy zwyczajnie tamte UFO, z tamtego UFO wyjąć samolot i polecieć.
Właśnie tak, no no dziś polecieć tym UFO, albo nie wiem, jakiś samolot wyczasnąć skądś, albo helikopter.
Z tego UFO zbudujemy samolot.
No albo po prostu tym UFO polecimy. To co?
Nie, nie opłaca się.
Ale co?
To idziemy szybko do tamtego banku.
Dobra, no to ale te UFO i tak jest rozbite, dobra.
Co?
No to tamte UFO rozłożymy na części i zbudujemy samolot.
Dobra, no.
Dobra, posłuchaj.
A ty masz jakieś ten?
Musimy okraść bank w tamtym mieście.
Ty masz jakieś tam jakieś laboratoria, żeby to robić?
Jakieś co?
Chyba masz.
W sumie tam było jedno. Tam było jedno.
No było.
No, to tam zbudujemy samolot z części UFA.
No.
No i polecimy razem z pieniędzmi z tego banku i banku z miasta obok, które nie pamiętam gdzie było.
No to jak nie, to nie pamiętasz, no to, ale ja bym poleciał do tej Polski. Bo sobie bierzemy to i
No dobra, to polecimy do Polski. Ale na początku muszę zabrać wszystkie największe numery pieniędzy. Najlepsze pieniądze po prostu. Dobra, no i to ta reszta jest dla ciebie.
ja też zabieram. Ja też zabieram wszystko. Żeby tu nie było śladu po nas. Kilof też zabiorę.
Czyli bo buty zostały.
A dobra, kilof zabrałeś. No włóż tu. Ja jeszcze tego. Paczkę fajek, dwie paczki fajek sobie wezmę.
Ej, ale zupkę zjedz.
O, jeszcze, ej, wykop z żelazo, złoto. Jeszcze. No.
Dobra, kopię żelazo.
Złoto.
Nie, bo ty.
Dobra, to idziemy. Dobra, mamy fajki.
Tu jest żelazo.
Dobra, mamy fajki, mamy wszystko. Możemy iść chyba. Powracamy. Czy tego? Powracamy do tego UFO?
No dobra, dobra, wracamy.
Dobra, dobra, no.
Wracamy do UFO.
No dobra.
Oj. Dobra, to gdy ja będę pracował nad tym UFO, to ty będziesz musiał okraść jeszcze ten bank w tamtym mieście.
Pomogę ci też trochę. Dobra, widzowie, to my wracamy do po prostu do starego miasta, do tamtego tam, gdzie się poznaliśmy i widzimy się w następnym odcinku. Elo.